Kto to jest?
To jest prezydent Stanów Zjednoczonych.
Eee, to, to się zamyka. To?
Ej? Może...
U nas tylko dwóch zostało.
<laughs> Otwórz.
Nie mogę.
Jest.
To jest jakiś escape room? <laughs>
Two thousand years later.
O, o.
O, coś się zrobiło.
Coś się, coś... Co się dzieje? Wy to słyszycie?
Tak.
Słyszę.
Słyszę takie, jakby ktoś mi laserem po uszach.
No to się dzieje u was.
No, u nas nic się nie dzieje.
Aha, no dźwięk pochodzi od was.
Mhm. Słyszę, jakby ktoś mi laserem promienie jakieś do uszu wysyłał.
Nie, może musimy czekać, przestanie, albo zginiemy tu zaraz.
Mhm.
Ja nic nie wiem.
Day two.
Właśnie jest.
Gdzie jest Dorota? Tam.
O, widzisz, za tobą jest.
O, widzę.
Jak ty to otworzyłeś?
Usunąłem.
Usunął.
Lol, ale bug.
O, to jest ten materac.
Ale ktoś błąd zrobił.
Teraz co, szukamy?
O, jest krzesło.
Ma, ma krzesło, to jest, to jest ten materac i krzesło twoje.
Jest ten sam materac i krzesło.
Nie wiem. Ty, to jest zejście na dół?
Lol.
Nie, to jest...
Meanwhile.
O.
Zginąłem. <laughs> Wszyscy zginęli. Co jest?
No dlaczego?
<laughs> Dorotka, żyj. Dorotka, żyj.
Czekaj. Dobra.
Ale coś tam się ruszyło.
Tak, to mój Gravity Gun.
Go, go, go.
Go, go, power.
O, pomocy? Utknąłem. Pomocy. O, żyj.
No wyskocz.
Ja idę dalej.
No tu się coś ruszyło.
No co to za gówno? Wszystko jest zamknięte, to jest jedyny key require. Okej, potrzebuję klucza.
To trzeba go znaleźć.
No to... Rusz się.
Szuflada.
Może był tam klucz?
Nie było. Co jest?
Co?
Nie zminimalizowałem grę.
No. Co ty, Dorotka, zrobiłaś z tymi drzwiami? Jezu, Dorotka, przestań.
No ale niechcący tego użyłam.
Co to? A? To jest lustro.
Nie kłam. Gdzie to klucz jest?
To nie jest dziura? Do rozbicia?
Tak nic to nie daje.
Czyli tak.
Ale nic to nie daje i tak.
Da się przejść?
Tu jest wentyla u góry, jak coś, nie?
Jak się chwyta za klamkę w tej grze?
E.
No e.
O, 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 o. Jestem, jestem, jestem. Otwieraj to.
No to wtedy mi się...
Otwierać to.
To wtedy mi się gun włącza, jak klikam E.
Nie da się tego.
No bo jesteś na krześle. Zmień sobie na na przykład tak jak Matrax ma aparat albo na yy, ten. Albo weź łom. Nie wiem, będziemy chyba zaczynać brać cały czas łomy. Bo widzę, że modyfikacje...
No łomy są lepsze, bo to kurza, wszystko inne się wyłącza.
No to zmieniamy no.
O, niechcący to kliknąłem, widzisz?
Dobra, zmień na łom i przestań tego używać. Zabiorę ci permisję.
<laughs> Wszystkim za dużo.
Nie, tylko teraz. Ej, przeszedłem.
Aha.
<laughs>
Aha. No to pyk klucz.
Hmm.
Wzięty.
No to wracamy.
Nie ma czegoś jeszcze?
Nie wiem, rozejrzyj się. No Dorotka, uspokój się.
O, krzesło.
O, otwarte.
Co?
Jej. Nie, nie otwarte.
No, następne drzwi są otwarte. Ty.
Tutaj. Z tym rowerem.
O, otwarte, okej.
O, zlogowało.
O, o, klucz. Mam klucz. Gdzie jest Dorotka?
Za tobą.
Znalazłem klucz do... A, do tych drzwi, tak? Klucz był. Go away. No.
Juhu.
Idź.
To mi coś coś przypomina.
Wolność. Tak, chodziłem horror chyba.
Tak.
Albo ten.
Nic nie ma?
Potrójny odcinek.
Nie wiem, może niech jedna osoba wejdzie, a nie.
A ktoś zamknie chociaż ze mną.
Nie da się ich zamknąć.
No. Odejdź stąd.
Po co żyć w ogóle?
Jak to się nie da? Da się. Widzisz, da się.
To byliście?
No tu tknąłem. Gdzie byliśmy?
No to na końcu tego tunelu, za tym kurzem.
Nie.
O, to skok. Zakurzam? Aha. Wow, to wygląda jak szkoła podstawowa z mojego dzieciństwa.
O.
No i nie ma. <laughs>
To są te headcraby, czy tam jak one się tam nazywały.
Dobry.
Mm.
On rzucił we mnie.
Gdzie jesteście?
Dalej.
Co jeśli można by było rozwalić tą ścianę? Nie, to się nie.
No, ten arbuz już nie wydaje dźwięków.
Pewnie da się. Bo jest tylko połową.
Powinien chociaż połowę dźwięków wydawać.
Gdzie jest Dorotka?
Mm. Popijam sobie flaszki.
Dobiłeś kogoś? Gdzie ty jesteś? Tu.
A tu nie.
Pistolet mam! Podnoście pistolety.
Gdzie?
Uuu.
Ale czemu mi się Gravity Gun włączył?
Co?
Wlazłem w coś i Gravity Gun przepalił.
A, już nie mam amunicji. No to fajnie było.
Tu.
Raz, dwa, trzy i nie ma.
Co? To jest moment, w którym powinniśmy iść.
Czemu?
Nie.
Nie!
No, ostatnio to.
O.
Dobrze, to nie jest daleko. Dobra. O. O. To się samo odpala, a Dorota jest tutaj.
No bo Dorotka nic nie robi.
To się samo odpala, to nie jest to.
Gdzie to było?
Tu. To jest zamknięte teraz. Albo tu się chyba otworzyło, co? Bo to było zam...
To nas nie było nawet. A nie, to byliśmy.
To było zamknięte chyba, co?
Nie wiem. Ja jadę spróbować ten parkour.
Gdzie on był?
Okej, request. No.
Ja też spróbuję parkour. Muszę coś, muszę coś robić.
Już zginąłem.
O nie.
A, bo to tu. O, czemu jest on? Drzwi jej mnie zamknęły.
Czemu umarłam?
<laughs> Gdzie?
Co jest?
Nie wiem. Jak ktoś przechodzi przez portal, to się robi takie coś.
Dobra, znowu muszę tak.
Gdzie my jesteśmy?
O, o karabin mam.
Co?
Yellow, coś tam. Coś tam, coś tam.
No, bo my czekamy na ciebie, my się tutaj strzelamy już.
Combine Soldier.
Aż zginąłem.
Jestem bardzo blisko. Nie bój się.
Jezu, ta muzyka.
No, bez sensu.
Może idę do korytarzy.
Widzę, że sobie radzisz. Oni tam są.
Hmm. Jak tu się dostać w ogóle?
Hmm? O, coś tu jest. Książka.
Jezu.
Kto to biega? Dorotka?
Jak się dostać?
Oj, oj.
Co? Co się stało?
Nie wiem.
Padliśmy.
Dorotka następnęła.
Nie wiem. Jak to ja was tepnęłam? Przecież ja chciałam tylko przeskoczyć, nie mogłam na to lodowisko przeskoczyć.
Nie. To jest tu? A, to trzeba przez... Nie. To jest niewidzialna ściana, my mieliśmy spaść.
Mieliśmy czy nie mieliśmy?
Mieliśmy. Tylko co to, co to daje?
Aha. Mm.
Coś trzeba kliknąć?
Czy zostaniemy tu na wieki?